Wyobraź sobie, że naukowcy przypadkowo otwierają portal do innego wymiaru. Nie, to nie jest scenariusz science fiction, to może dziać się tu i teraz w naszym świecie i istnieją dane, które zaczynają to. W tym odcinku ujawnimy, co naprawdę wydarzyło się w laboratoriach CERN i innych ośrodkach badawczych, jakie dziwne zjawiska zaczęto obserwować po tych eksperymentach. I czy rzeczywiście jesteśmy o krok od naukowej rewolucji, która zmieni wszystko, co wiemy o naszej rzeczywistości. Zostań ze mną do końca, bo to, co usłyszysz, może kompletnie odmienić twoje postrzeganie świata. Witaj na kanale Odkrywcy Wiedzy, miejscu, gdzie odkrywamy to, o czym inni boją się mówić. Dziś zanurzymy się w jeden z najbardziej kontrowersyjnych, ale i fascynujących tematów współczesnej nauki – eksperymenty, które mogą prowadzić do otwarcia portali międzywymiarowych. Jeśli interesują Cię tajemnice rzeczywistości, duchowość, nauka i zakazana wiedza, zasubskrybuj kanał, bo takich tematów będzie tylko więcej. A teraz przejdźmy do faktów. Wszystko zaczyna się od CERN, największego ośrodka fizyki cząstek na świecie. Wielki zderzacz hadronów, LHC, od lat wzbudza kontrowersje. Oficjalnie służy do badania najmniejszych składników materii, ale nieoficjalnie coraz więcej teorii sugeruje, że jego prawdziwym celem może być manipulacja czasoprzestrzenią. W 2016 roku naukowcy z CERN ogłosili coś z pozoru niewinnego. Zauważyli anomalię czasową podczas jednego z eksperymentów. Niektórzy badacze zaczęli mówić o możliwym mini wormhole, czyli mikroskopijnej dziurze czasoprzestrzennej. I teraz najważniejsze. Pojawiły się świadectwa pracowników, że tuż po tym eksperymencie miały miejsce dziwne zjawiska. Na przykład zmiana godzin na urządzeniach, krótkotrwała dezorientacja przestrzenna, czy brak zapisu niektórych danych. Czy to możliwe, że CERN otworzył przejście do innego wymiaru i coś przez nie przeszło? Nie tylko CERN interesuje się tą tematyką. W 2020 roku grupa fizyków z NASA University of Alaska zaobserwowała strumienie cząstek poruszające się wstecz w czasie. Zjawisko to zostało opisane w kontekście tzw. Neutrino tau, cząstek, które nie powinny istnieć w takich warunkach. Pojawiła się teoria, że mogą one pochodzić z innego wszechświata, równoległego do naszego, ale z odwróconym czasem. Oficjalna nauka podchodzi do tego ostrożnie, ale niezależni badacze mówią wprost, to nie są błędy, to są dowody na to, że granica między wymiarami zaczyna się rozmywać. Czy to możliwe, że te cząstki to ślad po kontakcie między wymiarami?
W 2021 roku anonimowy fizyk, rzekomo związany z projektem Alice w CERN, opublikował na Darknecie dokumenty, w których wspomina o eksperymencie typu próżnia w pęknięciu. Według jego relacji udało się na kilka milisekund otworzyć niestabilne przejście między wymiarami. I tu zaczyna się robić naprawdę dziwnie. Według dokumentu w pomieszczeniu pojawiła się nieznana forma energii, którą określono jako nielokalną. Kilka osób w ciągu następnych godzin zgłosiło uczucie déjà vu, halucynacje dźwiękowe i zaburzenia percepcji czasu. A najciekawsze, sprzęt elektroniczny nagrał dźwięk, którego nie dało się przypisać żadnemu znanemu źródłu. W sieci krąży nawet fragment tego dźwięku i brzmi jak zakłócony, zniekształcony głos mówiący w nieznanym języku. Czy to możliwe, że przejścia między wymiarami były znane już tysiące lat temu? W tekstach sumeryjskich, egipskich i indyjskich znajdujemy opisy bram bogów, drzwi między światami, wehikułów niebiańskich. W sanskrycie istnieje termin lokapala, strażnicy wymiarów, którzy pilnują przejść między światami. W epopei Mahabharata pojawia się opis czegoś, co bardzo przypomina technologiczne urządzenie otwierające portal. Mowa o świetlistej bramie, przez którą człowiek przechodził w jednej chwili między... Czy to możliwe, że starożytne cywilizacje wiedziały więcej, niż przypuszczamy? A może już kiedyś otworzyli portal i coś przez niego przeszło do naszego świata? Jeśli myślisz, że fizyka kwantowa to tylko zagmatwane równania i niezrozumiałe pojęcia, to przygotuj się na prawdziwy szok, bo właśnie ona dostarcza najbardziej zdumiewających dowodów na istnienie innych wymiarów. Eksperyment podwójnej szczeliny, znany wielu pasjonatom nauki, pokazał coś absolutnie nieintuicyjnego. Fotony światła zachowują się inaczej w zależności od tego, czy ktoś je obserwuje, czy nie. To zjawisko nazwano kolapsem funkcji falowej. Ale teraz wyobraź sobie, że naukowcy poszli o krok dalej. W serii nowszych eksperymentów, m.in. w ramach tzw. Delayed Choice Quantum Eraser, odkryto coś jeszcze bardziej niepokojącego. Obserwacja w teraźniejszości wpływa na to, co działo się w przeszłości. Czy to możliwe, że nasza świadomość tworzy rzeczywistość nie tylko tu i teraz, ale nawet cofając się w czasie? Niektórzy fizycy zaczęli łączyć te dane z teorią multiversum, czyli istnienia wielu równoległych rzeczywistości, w których każdy wybór, jaki podejmujemy, prowadzi do innej wersji wydarzeń. Czy zatem to, że obserwator wpływa na wynik eksperymentu, może oznaczać, że jesteśmy przeskakiwani między alternatywnymi wersjami rzeczywistości?
I teraz trzymaj się mocno. W 2023 roku zespół badawczy z Uniwersytetu w Wiedniu opublikował wyniki eksperymentu, w którym zderzano splątane cząstki fotonów z ogromną precyzją. Ustalili, że stan jednej cząstki zmieniał się w reakcji na decyzję o pomiarze innej cząstki podjętą po fakcie. Czyli efekt był przed przyczyną. Jeśli to prawda, to nie tylko mamy do czynienia z dowodem na istnienie nieliniowego czasu, ale też na istnienie połączeń międzywymiarowych, które omijają nasze fizyczne prawa. Czy to oznacza, że nasze decyzje mogą być echem zdarzeń, które miały miejsce w innym wymiarze? Od kilku lat naukowcy na całym świecie otrzymują tajemnicze sygnały z kosmosu. Są one tak krótkie, że trwają milisekundy, ale mają gigantyczną energię, porównywalną z tym, co nasze Słońce emituje przez cały dzień. Te zjawiska nazwano Fast Radio Bursts, czyli FRB. I przez długi czas uważano, że to po prostu rzadkie zjawiska astrofizyczne, może wybuchające gwiazdy neutronowe albo czarne dziury. Ale coś się nie zgadzało. W 2020 roku radioteleskop w Kanadzie zarejestrował FRB, który się powtarzał co 16 dni. Powtarzalność i regularność tego sygnału całkowicie przeczyła wcześniejszym hipotezom. A teraz uwaga, ten konkretny sygnał, oznaczony jako FRB 114 5, wydaje się pochodzić spoza naszej galaktyki, a jego natura pozostaje niewytłumaczalna. I teraz najciekawsze. Jeden z modeli stworzonych przez grupę astrofizyków sugeruje, że ten sygnał nie przechodzi przez przestrzeń, lecz przeskakuje między wymiarami. To tak, jakby ktoś otworzył drzwi w innym wymiarze, przez które przebija się fale radiowe. A co jeśli to nie przypadek, że sygnały FRB pojawiają się w coraz większej liczbie i z coraz bardziej złożonym wzorcem? Czy to możliwe, że ktoś lub coś próbuje się z nami skontaktować? Ale nie z naszej przestrzeni, lecz z równoległej rzeczywistości? Niektórzy naukowcy, choć mówią o tym nieoficjalnie, sugerują, że niektóre FRB mają charakter nienaturalny. A przecież już w latach 70. istniała teoria, że rozwinięte cywilizacje mogą używać fal radiowych jako sposobu komunikacji między wszechświatami. Czy więc patrzymy właśnie na pierwsze realne sygnały z innego wymiaru? Kiedy spojrzymy na te wszystkie odkrycia, od CERN-u i eksperymentów z cząstkami, przez fizykę kwantową aż po tajemnicze sygnały z kosmosu, zaczyna wyłaniać się niezwykle odważna, ale i ekscytująca hipoteza. Być może ludzkość stoi na progu przełomu. Być może nauka nie tyle odkrywa coś nowego, co zaczyna doganiać to, o czym starożytni mówili od wieków, że istnieją inne światy, inne płaszczyzny istnienia, które współistnieją z nami, ale pozostają ukryte przed naszymi oczami. Czy to właśnie tam mieszkają byty, które nazywano bogami? Czy to tam znajduje się źródło naszej świadomości?
Jedno jest pewne, nie jesteśmy już tylko obserwatorami rzeczywistości. Dzięki nowym odkryciom zaczynamy ją kształtować, modyfikować, a nawet przenikać do jej alternatywnych wersji. Czy portal do innego wymiaru naprawdę został już otwarty? A może to dopiero początek i najważniejsze wydarzenia dopiero przed nami? Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Czy wierzysz, że ludzkość ma już kontakt z innymi wymiarami? Czy może dopiero do nich zmierzamy? Nie zapomnij zostawić łapki w górę, jeśli ten materiał dał Ci do myślenia, i zasubskrybuj, jeśli chcesz dalej razem z nami odkrywać zakazane obszary wiedzy, duchowości i tajemnic wszechświata. Do usłyszenia, odkrywco wiedzy, prawdziwa rzeczywistość dopiero się zaczyna.